Tak, dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. W odcinku podsumowującym pierwszy lot konkursowy, lot z miejscowości Gaj Oławski, 135 km. Jest jeden dzień po locie. Wczoraj niestety nie byłem w stanie nic nagrać, dlatego że byłem w pracy. 24-godzinna szychta. Teraz właśnie wróciłem. Gołębie zostały wypuszczone na oblot. Przyszły jakieś 20 minut temu, latały około godzinę. Zostały nakarmione, napojone i wszystko jest w porządku. Z tego co dochodzą mnie sygnały, bardzo dużo hodowców ma chore gołębie. Mają po pierwszym locie adeno. Nawet przed lotem, nawet niektórzy nie dawali na lot, bo też mieli chore gołębie. Także jesteśmy o tyle lepsi w tym katastrofalnym pierwszym locie, że mamy przynajmniej odpukać w niemalowane drewno. Przynajmniej mamy zdrowe, zdrowe na razie gołębie. Także tak to wygląda. Podsumowując pierwszy lot, lot dla nas bardzo niekorzystny z tego względu, że jesteśmy na pierwszym gołębniku i zostały nam według naszej opinii niesłusznie odliczone minuty. Może nie tyle co niesłusznie, ale nie umiemy się doprosić ani dodzwonić do tych ludzi, którzy są za to odpowiedzialni. Ile, po prostu nie wiemy, ile minut zostało nam odliczone. Gdybyśmy byli na wcześniejszym gołębniku, z którego lotowałem pierwotnie na działkach, to na pewno nabilibyśmy minimum 12 konkursów, dlatego że w tym czasie te gołębie w Wodzisławiu pojawiały się. Po prostu tak żeśmy to obliczyli, że te gołębie pojawiłyby się wtedy też w Wodzisławiu <clears throat> na działkach, więc dlatego po prostu wyszłoby to tak, a nie inaczej i na pewno nabilibyśmy bardzo dobre, bardzo dobre konkursy. Jak obliczyliśmy, byłoby tych konkursów 12, a 6, co najmniej 6 konkursów trafionych, czyli konkursów seryjnych. Tak to sobie obliczyliśmy, natomiast tak jak to obliczają wyliczacze, odejmując nie wiadomo, właśnie tu jest ten problem, że nie wiemy, nie mamy zielonego pojęcia, ile zostało nam minut odliczone, no to niestety nie nabiliśmy ani jednego konkursu, pomimo tego, że praktycznie tam w 10 minut mieliśmy praktycznie całe stado, no może nie całe, ale połowę stada gołębi mieliśmy z tego lotu na gołębniku. Gołąbki, jak widzicie, są w dobrej kondycji, w dobrej formie. Przyszły fajnie. Jeden gołąb, przyszło ich 26 w tym samym dniu. Jeden gołąb teraz, jak otworzyłem tutaj wylot, otworzyłem tą klapę, która tu jest, jak widzicie, to po prostu jeden gołąb tam siedział we wlocie. Także spóźnił się i doszedł dzisiaj rano. <clears throat> No, ale to w niczym oczywiście nie przeszkadza.
Mamy komplet gołębi i to nas najbardziej cieszy, że z pierwszego lotu nie straciliśmy ani jednego gołębia, co wskazuje na to, że stado jest dosyć fajnie przeselekcjonowane. Oczywiście ta odległość 135 km to nie jest żadna imponująca odległość, ponieważ niektórzy hodowcy, niektórzy moi koledzy wywozili na loty treningowe gołębie z takich odległości i też po prostu te gołębie przychodziły dosyć fajnie. No i to jest też ten aspekt, gdzie można by było powiedzieć, że wielu hodowców miało zdecydowanie lepiej wytrenowane te gołębie, a mimo tego też nie nabili konkursów właśnie, będąc na tej pierwszej linii kilometrażowej gołębników, także nie nabili po prostu też nic. Kolega, który wywiózł gołębie kilkanaście razy i z miejscowości z odległości 100 km te gołębie przychodziły mu fantastycznie w jednej grupie. W przeciągu jednej minucie miał gołębie na hodowli, po prostu w przeciągu jednej minucie odbiło się wszystkie gołębie, praktycznie tam 20 gołębi w większości. To nie nabił też, nabił chyba tylko jeden konkurs. Także tak to wygląda. No jest to według nas z Eweliną jest to trochę niesprawiedliwe, bo trochę chyba za dużo jest tych minut po prostu odjętych. Ta średnia jest jakoś dziwnie obliczana i po prostu wynika to tak, że na tych pierwszych gołębnikach jest naprawdę trudno, trudno nabić. Tym bardziej, że konkurs, moi drodzy, konkurs trwał 8 minut. Także <laughs> to jest po prostu, jakbyśmy to 50 lat wstecz powiedzieli hodowcom, że będzie tyle trwał konkurs, to by nas spalili na stosie. Kiedyś konkurs trwał 2 godziny, godzinę. Jeżeli trwał pół godziny, no to już był super, super, super konkurs. Dzisiaj te konkursy to jest jakaś masakra. <clears throat> Te konkursy trwają po 8 minut, nawet po kilkadziesiąt sekund, z tego co się dowiedziałem od innych hodowców. Także tak to po prostu tutaj u nas wygląda. Ja zamieszczając post na Facebooku, oczywiście zetknąłem się z krytyką i tą krytykę, ja jestem taką osobą, która nie przyjmuje tej krytyki, bo wiem dobrze, co robię i wiem, jak mam przygotowane gołębie, więc ta krytyka jest bezpodstawna i trochę też gdzieś tam po prostu wpływa na moje ego, łechce gdzieś tam moje ego i po prostu jestem też z tego powodu zirytowany, że hodowcy tak reagują. Gołębie moim zdaniem były dobrze przygotowane, były przygotowane tak jak rok temu, nawet lepiej, bo no, jednym mankamentem jest to, że nie mamy jednego środka, którego nie podajemy, ale który w tym tygodniu zostanie zakupiony i będą te gołębie ten środek dostawać. Natomiast te gołębie są o tyle lepiej prowadzone, moi drodzy, o tyle, że po prostu ja mam je teraz pod ręką i po prostu wychodząc z domu Przechodzę przez sień, gdzie jest 5 metrów po prostu korytarza. <clears throat> Wchodzę po schodkach i jestem w gołębniku, także mam pod kontrolą te gołębie praktycznie codziennie. Codziennie je też oglądam, dotykam, macam, całuję, pieszczę. <laughs> Nie wiadomo co tam jeszcze. <laughs> Nawet się zrymowało. Po prostu mam możliwość tych gołębi, mam możliwość te gołębie po prostu obserwować, dotykać, po prostu kontrolować ich po prostu zdrowotność i tak dalej. I do tej pory nie zauważyłem, żeby coś się działo. Gołębie mają super kał. No jest wszystko, że tak powiem, wszystko fajnie, fajnie, super, wszystko fajnie podopinane. Suplementacja jest podawana optymalnie. Miałem sygnały, że zioła spowalniają gołębie. Jest to bzdura, moi drodzy. Żadne zioła nie będą nigdy w życiu spowalniać gołębi, chyba że będzie to marihuana. To może te gołębie by to spowolniło. Natomiast my marihuany nie podajemy. <clears throat> Podajemy nasze mieszanki naszej, że tak powiem, naszej produkcji, naszego... No, wyleciało mi to słowo. Jesteśmy po prostu producentami tych mieszanek i podajemy je i to jest nasza receptura i nie widzimy, żeby było coś w tym złego i nie widzimy też tego, żeby z tego zrezygnować. Także tak to wygląda. W pojemniku dzisiaj z rana produkt Laxilin z firmy Herbaline, ponieważ gdyby coś się działo, jakieś niestrawności, jakaś biegunka, czy jakiś tam też wodnisty kał, tak jak w przypadku tego gołębia widziałem, że tam troszkę taki wodnisty kał, to podaliśmy Laxilin, jest to środek, który zapobiega uporczywym biegunkom u gołębi, tak jak również u ptaków hodowlanych. Także tutaj podaliśmy ten środek dzisiaj i super dieta na pół z dietą Booster z MDM-u. Te karmy są u nas stosowane. Dodatkowo jeszcze wspomagająco dostają gołębie konopie i słonecznik łuskany. Będzie jeszcze dokupiony ryż pady. Takie mam sugestie, że jest to bardzo wysokoenergetyczny, wysokowęglowodanowe ziarno, które dodaje energii gołębiom, natomiast nie tuczy, także będziemy tutaj starali się dokupić te oto ziarno, żeby tutaj było wszystko <clears throat> wszystko w porządku i żeby tutaj tą suplementację i te karmienie, żeby to tutaj robić tak jak należy. Na razie, tak jak mówię, nie widzę żadnych oznak adeno, aczkolwiek, tak jak mówię, u niektórych hodowców to adeno wystąpiło. Nawet chyba z tego, co mam takie opinie, u wielu hodowców nawet w kabinie Były oznaki wymiotów, także po prostu no już hodowcy, którzy nie dopatrzyli, do kabiny wkładali gołębie niestety chore. I tak to się potem, moi drodzy, kończy, że gołębie zarażają się w kabinie i po prostu no, jest to coś, czego nie idzie uniknąć. Mam tutaj na myśli oczywiście chorobę adeno. Tak to tutaj, moi drodzy, wygląda. Ja jestem z tego lotu bardzo zadowolony, aczkolwiek nie nabiliśmy nic, <clears throat> bo <clears throat> te gołębie po prostu, te gołębie ewidentnie chyba spóźniły się po prostu, no musiałyby być naprawdę trochę szybciej. Gdyby były 8 minut szybciej, na pewno byłyby jakieś konkursy. Natomiast teraz wygląda to tak, jak wygląda. Niemniej jednak mam całe stado. Z tego pierwszego lotu nie straciłem żadnego gołębia. I tak jak widzicie, gołębie są po prostu w super, super kondycji. Oczywiście one są troszkę przemęczone, troszkę podupadnięte, ale z tego wszystkiego wyjdziemy. Ja może położę kamerę tutaj, może uda mi się tutaj któregoś gołębia złapać, zaprezentować, żeby też pokazać, jak te gołębie się prezentują, jak one wyglądają. Złapiemy tutaj płowego gołąbka z tych moich Rajmundów. Gołąb jest naprawdę, ja z takich sugestii od hodowców mam po prostu takie, no taką opinię, że gołąb, który idzie na loty, musi być lekki. Te gołębie są naprawdę super lekkie, natomiast mięśnie są fajnie zbudowane i wszystko jest super. Gołębie, skrzydełko gołębia, jak widzicie, jest dopierzone, nie ma nigdzie żadnych braków. To są też gołębie, które były typowane. Akurat ten Rajmund Hermes, tutaj ten połowy gołąbek, był gołębiem typowanym do lotu, do serii, także i tam po prostu gdzieś tam się odbił, no w serii, po prostu gdzieś tam się odbił, ale niestety no nie złapał tych konkursów tylko i wyłącznie ze względu na to, że po prostu gdzieś, no gdzieś ten czas po prostu jest tak obliczany, że po prostu no nie nabiliśmy i tyle. Ja nie wiem, jak te mostki u tych gołębi, te mostki nie są jakieś tam wzorowe, nie są jakieś takie, nie wiem jak to nazwać, bo nawet nie mam odnośnika do tego, jak to nazwać. W każdym razie <clears throat> te gołębie według mojej opinii są na pewno zdecydowanie lepsze niż 2 lata temu, kiedy lotowałem pierwszy raz w 2018 roku, to nawet dłużej, 4 lata temu, tak? <clears throat> Gdzie lotowałem pierwszy raz, także te gołębie były chude, były też lekko podchorowane, natomiast teraz te gołębie na pewno zdecydowanie, zdecydowanie, zdecydowanie lepiej wyglądają niż te gołębie, którymi lotowałem pierwszy raz. Mamy tutaj przedstawiciela gołębi Arden razy Wrakhuis i najlepsza, i w krzyżówce z najlepszą lotniczką, z córką najlepszej lotniczki mojego kolegi z oddziału. Gołąbek tak się prezentuje, skrzydełko też również pełne, nie ma żadnych braków w upierzeniu.
Budowa super moim zdaniem. Ciężar tak samo jak połowy gołąb. Nie są to gołębie jakieś ociężałe. Po prostu mają bardzo, bardzo dobrą, bardzo dobrą wagę. Moim zdaniem gołębie powinny fajnie siadać. Niestety tak się nie dzieje. Przyczyn może być różnych dużo. Oczywiście wszyscy kładą nacisk na hodowcę, łechcąc też gdzieś poniekąd swoje ego, że moje gołębie są lepsze, że ja mam lepsze, że jestem lepszy od ciebie. No tak to niestety wygląda w rywalizacji i to się chyba nigdy w życiu nie zmieni. Dopóki tak jak nieraz to mówiłem, dopóki nie przyjdzie jakaś klęska na społeczeństwo, które w końcu kiedyś zrozumie, że trzeba trzymać się razem i scalić się do kupy, <clears throat> żeby po prostu tak zajadle po prostu się nie zwalczać, a już na pewno nie w kwestiach tego hobby, nie w kwestiach tej naszej pasji. Ja gołębie będę trzymał do końca życia, mam nadzieję, że nie zrezygnuję nigdy w życiu z gołębi. Natomiast na pewno, jeżeli będzie to wyglądało tak, jak wygląda, ten gołąbek się spóźnił, on jest troszkę taki, widzę, zmordowany. Tutaj 19-12 jest to gołąb. No, wracając do tematu, na pewno nie zrezygnuję z gołębi, a jeżeli będzie to wyglądało tak, jak wygląda, na pewno będę rezygnował z lotowania, bo ewidentnie się do tego po prostu nie nadaje. Nie lubię, jak gołębie są strasznie wygłodzone. Gdy widzę, że gołębie przychodzą i jedzą mi z ręki, to dosypię. U mnie dyscyplina w stosunku do gołębi, do ptaków to jest jakaś totalna bzdura. No i dlatego też może nie ma tych wyników, że tej dyscypliny też u mnie nie ma. Chociaż gdybym wam pokazał, jak one wchodzą z oblotu, to na pewno nie jeden by się zdziwił, bo gołębie wchodzą w 20 sekund do gołębnika na zawołanie. Także dyscyplina chyba jednak jest. Mimo tego, że po prostu no być może te gołębie są troszkę też zapasione i po prostu nie są prowadzone tak, jak to prowadzą, <clears throat> tak jak te gołębie prowadzą inni. Także jeżeli ktoś traktuje gołębie jako nie wiem, produkt swoich sukcesów tylko i wyłącznie, no to ja tego nie robię, bo ja po prostu gołębie kocham i mordowanie gołębi, w sensie żyłowanie ich aż do ostatniego tchnienia jest dla mnie po prostu czystą głupotą i dlatego lotujemy optymalnie i nigdy w życiu nie robimy tego aż w takim stopniu, żeby po prostu aż, jak to się mówi, aż po trupach. Robimy to optymalnie, robimy to z głową i nie doprowadzamy do tego, żeby te gołębie za wszelką cenę miały zdobywać te konkursy, dopingując ich na przykład jakimiś niedozwolonymi środkami, czy jakimiś stymulatorami, żeby jakoś wyżyłować więcej z energii z tych gołębi, żeby one akurat musiały dla nas stricte przynosić te wyniki i tak dalej, i tak dalej. Tego nie robimy, po prostu <clears throat> jest to dla nas naprawdę, moi drodzy, niepotrzebne. To, jakie mamy teraz wyniki, Nie po prostu nie rzutuje na to, na nas, na to po prostu, czy będziemy dalej te gołębie trzymać, czy nie. Także tak to po prostu, moi drodzy, wygląda. Ja sobie tutaj zapalę światło, pozwolę sobie zapalić światło, bo jest ciemno i nagrywając po prostu nic w tym gołębniku nie widać. Także może będzie troszkę lepiej. I tak jak mówię, pierwszy lot całkowicie, że tak powiem, do dupy, bo <clears throat> niestety te gołębie nie przyszły w konkursie. No, na tych pierwszych gołębnikach niestety to wszystko jest odliczane i według mojej opinii troszkę niesprawiedliwie, bo chyba za dużo tych minut odliczyli. Aczkolwiek, tak jak mówię, nie znam się na tym i nie interesuje mnie to w ogóle, jeżeli chodzi o lotowanie gołębiami i zdobywanie jakichkolwiek wyników. Jestem całkowicie bierny w stosunku do tej kwestii, bo nie hoduję gołębi tylko i wyłącznie po to, żeby były wyniki i puchary w plastiku, tak jak to często powtarzam, i zabijanie się za tym wszystkim. Lotuję tymi gołębiami ze względu na to, żeby udowodnić tym ludziom, <clears throat> którzy chcą kupić te gołębie ode mnie później, że te gołębie są naprawdę, naprawdę dużo warte. I te gołębie mimo tego, moi drodzy, mimo tego, że nie zdobywają jakichś tam fascynujących wyników, dla nas są bardzo, bardzo wartościowe. My te gołębie kochamy, z moją partnerką uwielbiamy i po prostu nie mamy zamiaru rezygnować z hodowli, czy po prostu bić się, jak to się mówi, z koniem, żeby coś komuś szczególnie udowadniać. Ja bardzo chciałbym udowodnić to tym, którzy chcą kupić gołębie, bo już teraz nawet zauważyłem, że nawet wyniki, że nawet rodowody, przepraszam, że nawet rodowody gołębi nie są po prostu teraz, no nawet rodowód nie jest wyznacznikiem jakości, tylko za wszelką cenę musi to być wynik na liście konkursowej tego gołębia. Do tego to wszystko teraz po prostu zmierza, że po prostu hodowcy już nawet nie patrzą na rodowody, na jakość tych gołębi, tylko po prostu musi być wynik, wynik, wynik na pierwszym miejscu. My tych wyników nie mamy, być może nigdy w życiu nie będziemy ich mieli, natomiast posiadamy na pewno bardzo dobre gołębie, bo są to gołębie od hodowców, którzy zdobywali tymi gołębiami bardzo, bardzo dobre rezultaty. Ja też staram się te gołębie według wskazówek parować w taki sposób, żeby wyszedł z tego jak najlepszy materiał. Tak te gołębie też są parowane i wydaje mi się, że <clears throat> nie ma tutaj żadnych błędów O ile po prostu no, błędem jest to, że coś tam robimy źle, ale po prostu nie jest to coś takiego, że miałbym przez to ciąć się, czy wypruwać flaki, żeby to poprawiać za wszelką cenę, żeby siedzieć w tych gołębnikach, szpachelkować. Jak widzicie, gołębnik nie jest sprzątany w ogóle, będzie posprzątany dopiero po sezonie lotowym, idealnie, bo potem pójdą tutaj samiczki. <clears throat> Natomiast tutaj obok już powstaje gołębnik dla gołębi starych, gdzie będą wszystkie te gołębie, moi drodzy, przerzucone. Tutaj już mamy tutaj materiał, mamy drzwiczki przygotowane, zmontowane, mamy tutaj wstawione, jak widzicie, sele. Także powstanie tutaj po prostu gołębnik dla gołębi starych, będzie z przedziałem dla samic i tak dalej, bo być może kiedyś w przyszłości będziemy lotować gołębiami starymi, także będzie tutaj przedział dla samic, gdzie będziemy próbować lotować totalnym wdowieństwem lub wdowieństwem klasycznym. Zobaczymy zresztą, jak to wszystko wyjdzie. Jest tutaj to wszystko przygotowywane <clears throat> pod to, żeby hodowla się prężnie rozwijała. Natomiast czy będą wyniki, czy nie, nie jest to dla nas naprawdę bardzo, bardzo istotne. Gołębie są naszą pasją, a nie wyniki są naszą pasją i nie puchary, bo ja widzę, że 99,9% hodowców hoduje gołębie pocztowe tylko ze względu na te wyniki, na te puchary, na te z plastiku, na te po prostu, dla mnie to jest po prostu, ja nie chciałbym nikogo obrażać, ale sorry, ale dla mnie to jest tak badziewne i tak po prostu jakieś utopijne. Będąc u hodowcy, który ma 77 lat, widziałem te puchary w garażu, w kartonach, na szafce, w garażu, w altance, w domu, w pokoju, w przedpokoju, dyplomów, cała makulatura. Także nie wiem, po co to robić, jeżeli potem to wala się gdzieś po jakichś strychach, w kartonach i tak dalej. Także to jest jakaś utopia dla mnie, moi drodzy. Wybaczcie, ale ja tego po prostu nie czuję. Dla mnie to nie jest po prostu potrzebne. Ja też trenowałem kiedyś sztuki walki bardzo długo. Nigdy w życiu nie jeździłem na żadne zawody, chociaż nieraz byłem przez trenerów wyciskany, żeby jechać, żeby walczyć, żeby pokazać ludziom, że jestem dobry. Nigdy tego nie robiłem, nigdy tego nie robiłem dla ludzi, nigdy nie robiłem tego dla pucharów, dla dyplomów, dla medali, dla nie wiadomo czego. Nie jest mi to w życiu nigdy do niczego potrzebne. W życiu są naprawdę ważniejsze sprawy niż osiąganie jakichkolwiek wyników, na przykład lotując <laughs> gołębiami pocztowymi. Dla mnie to jest naprawdę utopia. Ja wiem, że jestem 1% i dla wielu, wielu, wielu hodowców Jestem po prostu, no po prostu niezrozumiały. Mój dialog jest dla wielu hodowców niezrozumiały. Dlaczego wygląda to tak, a nie inaczej. Dlatego też <clears throat> mówię i powtarzam to często, że zabijanie dla pucharów, zabijanie się dla pucharów, zaniechanie jakichś innych ważnych kwestii kosztem gołębi jest dla mnie po prostu zwykłym debilizmem. Chociaż nie chciałbym tu nikogo obrażać, ale to zachowanie i te działania po prostu tak o tym, w moim mniemaniu, tak o tym świadczą. I to tyle, moi drodzy. Podsumowując ten lot, jest to dla nas lot bardzo fajny, bo gołębie przyszły bardzo dobrze. Natomiast konkurs był bardzo krótki, bo trwał 8 minut, co jest po prostu w dzisiejszych czasach jakąś tragedią, bo to wskazuje na to, że albo ktoś te gołębie tak strasznie dopinguje jakimiś niedozwolonymi środkami, albo po prostu no nie mamy zielonego pojęcia, dlaczego tak się dzieje. W każdym razie nigdy w życiu nie będę doszukiwał się jakichś błędów u siebie, bo gołębie dostają wszystko, co mogą dostać. Wszystkie witaminy, wszystkie karmy są po prostu podopinane. Jak zresztą widzicie, gołębie świecą się, są w super, super kondycji, w super zdrowiu. Nie widać tu żadnych braków po prostu w zdrowotności czy coś takiego. Także wszystko jest super. No oczywiście zobaczymy po kilku dniach, czy nie wystąpi tutaj oczywiście te cholerne adeno, ale jak na razie nic na to nie wskazuje. Chociaż tak jak mówię, jeżeli są hodowcy, którzy mimo tego, że mają chore gołębie, kładą do kabiny, gdzie one żygają i srają, za przeproszeniem, no to są to ludzie, którzy są totalnie nieodpowiedzialni i właśnie zabijając się dla tych pucharów, narażają też inne gołębie, gołębie innych hodowców na to, że po prostu te gołębie zachorują. Tak się, moi drodzy, nie powinno robić. Powinna być jakaś komisja, kontrola tych gołębi przy wkładaniu, czy tym gołębiom coś nie dolega. Nie jest to nigdy robione. Wkładają zawsze ludzie, którzy są pod ręką. Ja sam wkładałem gołębie <clears throat> i nigdy, nigdy w życiu nikt nie wskazywał mi na to, żebym patrzał tam do dzioba czy coś takiego. Byłoby to też chyba zresztą nie, jak to się mówi, niekomfortowe dla hodowcy, który wkłada gołębie i nieetyczne. Także tak to po prostu tak to wygląda. To tyle, moi drodzy. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie. Dobry lot i do zobaczenia na drugim locie. Na drugim locie, jak wynika z mojego grafiku w pracy zawodowej, wynika z tego, że będę prawdopodobnie na tym locie, więc postaram się nagrać relację z lotu przylotu gołębi i wtedy będziecie widzieć, jak gołębie przychodzą, jak się odbijają. Oczywiście, jeżeli wszystko będzie tak, jak należy. Dobry lot, pozdrawiam serdecznie. Miłego dnia.